Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj zagramy sobie w kolejnego karcianego rogalika, jakim jest Beneath Oresa. Tylko że tym razem będziemy grali w klimatach miejskich, bo czeka nas duże miasto, tętniące życiem, w którym na pewno czeka na nas sporo niebezpieczeństw i ja już nie mogę doczekać się tego, jak Beneath Oresa faktycznie się nam zaprezentuje. Oczywiście spodziewamy się pewnych rzeczy, no bo jednak wiemy, jak to wygląda w karcianych rogalikach, ale może nas czymś tutaj bardzo fajnie zaskoczą tym razem twórcy. Zobaczmy, zaczynamy nową gierkę. Już na pewno wiem to, że grafika jest bardzo stylowa i zobaczymy, czy za tym pójdzie coś więcej. Są też różne postacie chyba do wyboru. Tak mi się wydaje, czy są postacie? Nie, to są ekspedycje, a więc pewnego rodzaju scenariusze, które możemy sobie chyba odbyć. Zacznijmy oczywiście od początku. Ekspedycja pierwsza, która była wybrana. Kryształowa, Gildia Kryształowych Górników. Pytanie, czy oni, właściwie to górników kryształów chyba. Oni nie są kryształowi, tylko kopią kryształ. Tak mi się wydaje. Przynajmniej zobaczymy. Wybieramy sobie tą właśnie gildię. I mamy postacie, które są w bardzo specyficznym stylu, takim mi się kojarzy trochę Borderlands animowane. Na razie mamy tylko jedną możliwość wybrania, to tutaj oto właśnie panią, która ma na imię Sora i ma 155 punktów życia. Ją sobie wybierzemy. Ona ma też różnego rodzaju moce, jak mniemam, ma jakiś wskaźnik wirusowy, pewnie dowiemy się tego wraz z rozgrywką. Mam nadzieję, że gra nas rozpocznie od jakiegoś tutoriala. Co ciekawe, mamy też jakiegoś pomocnika w postaci bota, to jest bot medyczny. To jest nasza mechaniczna pomoc, on ma różnego rodzaju swoje zdolności. Interesujące, jak to się przełoży na rozgrywkę. To jest nasza dwójka, pierwsze piętro, zjeżdżamy do tego miasta. Nie wyglądamy zbyt dobrze, nie ma co ukrywać. Chyba trochę przeszliśmy, nasza postać musiała nieco się natrudzić w tym miejscu. No a my zaczynamy. Mamy walkę. Jaka strategia nas czeka? Czy próbujemy kogoś napaść? Wybierzemy dwie karty od razu w pierwszej rundzie. Czy w tej walce będziemy się lepiej koordynować i zyskamy więcej tarczy? Ja myślę, że ta tarcza to jest dobry pomysł. Koordynujemy się. Jesteśmy w jedynkę na dwóch przeciwników tak naprawdę. On tutaj zamierza bufować siebie albo swojego towarzysza. Też nie wyglądają oni zbyt dobrze. Ten zamierza atakować. My mamy 10 tarczy na dzień dobry. Tak przynajmniej to rozumiem. Chociaż jak powiem wam... A tutaj jest tarcza, okej, bo już szukałem wskaźnika tarczy. Nie mogłem go znaleźć przez chwilę, ale na szczęście już się zorientowaliśmy. Jakie my mamy możliwości? Mamy kartę za 0 energii. Mamy kartę za 1 i mamy, właściwie większość naszych kart jest za 1, więc możemy zagrać aż 4 karty w tej turze, coś czuję. Wyciągniemy jednego wirusa. Szkoda, że nie wiemy, czym jest wirus, a to się pewnie przekonamy niedługo. Jak tylko spróbujemy go wyciągnąć. Spróbujemy go wyciągnąć w sumie. Proszę bardzo. Bijemy za 8 punktów życia. W slow-mo najwyraźniej. I jesteśmy w walce teraz już takiej prywatnej. Ciekawe. Czy ja chcę się trochę... Na pewno muszę troszkę tarczy przyjąć i muszę go pobić po prostu. Jeden jest pokonany. Został drugi, on się tylko bufuje, więc bum do niego od razu. Zajebiście mi się podoba animacja tej walki. W sensie jest od razu taka bardziej żywa ta rozgrywka. Ciekawe jest takie, że mamy więcej życia niż mieliśmy.
Tak mi się przynajmniej wydaje, że mieliśmy 155, a mamy teraz maksymalny poziom 160. Mamy bardzo dużo tarczy, kończymy naszą turę. Przeciwnik zbufuje siebie, albo nie, nawet nikogo nie zbufował. To on teraz może zdebufować nas i zadać nam też 5 punktów obrażeń. My mamy 0 tarczy, straciliśmy ją niestety po tej rundzie, więc pierwsze co zrobimy, to przyjmiemy sobie tarczę na siebie, żeby być w stanie wytrzymać ten atak. A potem co? Możemy zwykłe ataki zastosować, możemy dodać kolejnego wirusa. Jeśli ta karta będzie zdiskardowana przed końcem tury, to stracimy 2 HP. Tak działa wirus. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. Czyli wirusy są zielone. To jest wirus. Okej, czyli jakby, czy nie powinniśmy, czy jak zagramy? Spróbujmy. Czy zagramy i stracimy HPK, czy... Widziałem tak, że straciliśmy, było uderzenie w tarczę, tak mniemam przynajmniej. A to jest nasz wskaźnik wirusowy w ogóle. On jest równy ilości wirusów w naszej talii. Podczas każdej walki wyciągamy specjalną kartę, kiedy osiągniemy 5, 10 i 15 poziomów. Okej, okej. Na razie wszystko jest w miarę jeszcze jasne. Jeśli przeciwnik jest daleko, on chyba daleko nie jest. Mam wrażenie, że jest bardzo blisko, nawet bym powiedział. W ogóle tu są niby tutoriale, w jaki sposób grać. Okej, to jest spoko. W jaki sposób targetować. Możemy zmieniać nasze cele. Przeciwnicy, jest opisane, co poszczególne rzeczy robią. Zones, to mnie bardzo ciekawi. Blisko, daleko, okej, czyli blisko przeciwnika, daleko i to jest tyle. Nie ma specyficznej akcji na zmianę. Po prostu musimy zaatakować przeciwnika. Ok, i save, oczywiście zapisywanie gry. Dobrze wiedzieć, ale nie jest to tak bardzo nas interesujące w tym momencie. Mamy puls, to, czyli będziemy tyle wydawać. Czyli tutaj walutą jest puls tak naprawdę. Ok, to są te podstawy, które my tak naprawdę znamy. Co robimy? On ma 30 punktów życia. Nie jest daleko niestety przeciwnik. Czy to ma znaczenie dla nas? Nie jest daleko, więc chyba nie pociągniemy wirusa, tak mi się wydaje. Nie, pociągnęliśmy, mam wrażenie. Okej, no jeszcze onslaughtem sobie go walniemy za 8 punktów życia. On ma tylko 10, zadano nam 11 obrażeń. Poczuł urażony chłopak, nie ma co ukrywać. Jedną z jego pasywnych zdolności było, że za każdym razem, kiedy go atakujemy, on zdobywa więcej furii, a furia zwiększa jego atak. Ale on nam nic nie zrobi, bo mamy dużo tarczy, więc jego atak był absolutnie bezskuteczny. Mamy bleed, co ciekawe. Kiedy go wyciągniemy, pobieramy jedną kartę więcej. Jeśli tą kartę zdyskardujemy przed końcem tury, a właściwie na koniec tury, to stracimy 4 punkty życia. A właściwie przyjmiemy 4 punkty obrażeń, czyli lepiej to użyć teraz. A nie, nie możemy tego użyć. To jest taka karta, której nie jesteśmy w stanie użyć. Czyli to się po prostu stanie. No chyba że zrobimy tak.
I przeciwnika pokonamy. To jest pierwsza walka za nami. I mamy oczywiście wybór nowej karty, to mnie nie zaskakuje w żaden sposób, ale ta metaliczna skóra to jest coś, co chcę. Da nam to jakąś ochronkę na dłuższy czas. Nie będziemy aż tak często wybierać tego, co widzę kierunku. Tylko czasami. Co jest zaskakujące jak na rogalika. W sumie zazwyczaj jestem przyzwyczajony do tego, że zawsze wybieramy te kierunki, no ale okej. Co możemy zrobić? Możemy, nie wiem, zgarnąć hapeki, a możemy zyskać antiquorum. Nie mam pojęcia, czym jest antiquorum, więc wybieram oczywiście antiquorum. I antiquorum okazuje się być jakiegoś rodzaju artefaktami tak naprawdę. Kiedy przeciwnik jest zniszczony, jeden przypadkowy wirus jest wtasowywany do naszej talii już użytych kart. 10 tarczy dostaniemy, jeśli karta jest odrzucona. Okej. Zbierzmy sobie to. Antiquorum zgarnięte, a my możemy iść dalej w tym momencie przez ten mostek i dowiedzieć się, jaką mamy teraz strategię. Możemy po prostu zaatakować bez żadnego efektu. A możemy użyć Jinxa i w ten sposób w pierwszej rundzie mamy równą szansę na to, żeby zabrać dwie karty więcej albo dostać 5 punktów obrażeń. Jest ryzyk fizyk. To ja skorzystam. Co się dzieje w tym przypadku? Chyba zgarnęliśmy jednak więcej kart. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy dwóch przeciwników, rzecz jasna, możemy się pomiędzy nimi wymienić. Obaj są skorzy do zaatakowania nas, a my jesteśmy skorzy do tego, żeby obrażeń nie przyjąć. Oni mają razem 13 punktów obrażeń, więc jak my użyjemy dwóch kart, które mają na celu nas ochronić, to nie przyjmiemy obrażeń w ogóle, chyba że któryś z nich nas zaboli czymś innym. Ten przeciwnik na przykład będzie dostawał 3 mocy więcej za każdego sojusznika, który jest w pobliżu, ale nie ma nikogo w pobliżu. A ten przeciwnik z kolei, kiedy będzie zniszczony, to inny przypadkowy przeciwnik dostanie 5 więcej siły, jak mnie ma. Okej. No ja wciąż chcę zaatakować właśnie tamtego, tak mi się wydaje. Mogę zrobić to na kilka sposobów. Na pewno mogę użyć zwykłego ataku. Co ciekawe, mogę użyć też tego, co najwięcej tarczy. Ale transformacji nie odbędę żadnej. Zrobimy tak, zrobimy po prostu zwykły atak i zrobimy ten, zachowamy sobie ten Blazing Shift na razie. Pamiętam, czy karty się teraz odrzucają, dobrze wiedzieć, czy dobrze pamiętać tak naprawdę na przyszłość. Atak zasięgowy pozostaje w swojej zonie, kiedy atakuje. Okej, to nas nie rusza jakoś specjalnie. Czy jestem w stanie go pokonać już w tej turze? Biorąc pod uwagę, że to zadaje 12 punktów obrażeń, to myślę, że bez problemu. W szybkim pojedynku wygrywamy i przesuwamy się dalej. To jest ta nasza ekspedycja, o której mówiłem. Dostajemy 5 maksymalnego HP. Ciekawe, czy to jest na przyszłość. W sensie, jak teraz nam się uda to wygrać, to wszyscy bohaterowie mają więcej HP. Bo jeśli tak, to to jest fajny system progresu w grze. Zobaczmy, co możemy zrobić. Jedną kartę usuwamy z ręki, jeśli możemy, i pociągamy dwie. Okej. Tutaj z kolei dostaniemy jeden Volatile Injector. Nie wiemy, co to znaczy tak naprawdę.
Czym jest ten cały Volatile Injector, tego się nie dowiemy w tym momencie, chociaż jak się najedzie na kartę, to powinny się wyświetlać informacje i w większości przypadków się wyświetlają, ale nie zawsze niestety. To bardzo dziwne. No szkoda. Akurat to można by naprawić, szczerze mówiąc. Dobrze, weźmiemy sobie te płonące żyły, bo tak nazywa się karta i pójdziemy sobie dalej naprzód. Co możemy zrobić? Stracić maksymalne... Możemy zaraz odzyskać HP, więcej, ale stracić maksymalne, czego oczywiście nie zrobimy, bo się nam to kompletnie nie kalkuluje. Wylećmy się do full HP, mamy 160 i ciśniemy dalej do regrupowania. Tutaj możemy się zregrupować, a to oznacza dla nas bonusiki. Możemy trenować, możemy odpoczywać, możemy zwiększyć companionship. Nie wiemy, co robi companionship. Nie dostaliśmy informacji tutorialowej, ale zwiększmy companionship. Zdejmijmy kartę. To są karty bota, jak mniemam. Co może bot zrobić? 15 tarczy. Każdy pobliski przeciwnik otrzymuje 1 weaknessu, czyli słabości, co zmniejsza jego atak. Weźmiemy sobie to. Ok, biegniemy dalej. Mamy okazję teraz przeszukać jakiś teren z tego, co widzę po mapce. To są zdolności naszego kompaniona. Zakładam, że po prostu wraz z wzrostem companionshipu, jak tu jest napisane, będziemy zyskiwać to. Co możemy? Mamy dwie ścieżki, jeżeli chodzi o przeszukiwanie tego terenu. Możemy albo wybrać zyskiwanie takich rzeczy, jak tutaj macie wypisane, albo stracić jedną kartę na przykład. Ale companionship się nam zwiększy. Chyba bym chciał Antiquora dostać. Dokładnie. Life Force Parasite. W każdej walce, jeśli jesteśmy zakrwawieni, to będziemy wysysać 10 punktów życia z pobliskiego przeciwnika, znaczy przypadkowego, przepraszam. A wtedy jesteśmy uznawani za zakrwawionych, kiedy tracimy co najmniej 50% maksymalnego HP. Czyli mamy, w tym przypadku to mamy 160, czyli 80 HP musielibyśmy mieć. Gdy walka się zaczyna, jeden randomowy atak zyska 5 obrażeń, dopóki nie będzie zagrany, a my uzyskamy dodatkowy puls. Rage Accumulator brzmi fantastycznie, nie zastanawiam się. A teraz możemy jeszcze ulepszyć kartę. Jedną. Możemy ulepszyć jedną kartę w tym momencie. Kurczę, tu jest knockback. Ciekawe, zapewne się w którymś momencie przyda te bardziej świadome używanie zon i dystansów, ale na ten moment myślę, że po prostu chcę dostać więcej możliwości tarczowania się i dodatkowego wiruska. Zobaczymy, czy te wiruski jeszcze mi wyjdą na zdrowie. Tu jest podział na to, co chcemy zrobić. Albo robimy tak, bez efektu, albo idziemy na silniejszego bossa i myślę, że do tego silniejszego bossa właśnie się udamy. Dwóch przeciwników, spora ilość HP, spora ilość ataku też. Nie będzie łatwo tutaj. Na pewno użyjemy Blazing Shifta, niech wszyscy oberwą po 8, to mnie od razu cieszy. I mamy też tarczę. Możemy się starczować nie no, kompletnie nam się nie uda.
Niestety. Tylko do pewnego stopnia. A i tak mamy same tarczowe karty, więc tutaj się nie ma co w ogóle zastanawiać. Po prostu tarczujmy się. I teraz tak, kogo pokonać? Kiedy tego przeciwnika pokonamy, wszyscy przeciwnicy oberwą 25 obrażeń. To ja chyba wiem, co mam robić w tym momencie. Mam też wiruska, który nam tutaj wpadł. Jeśli tą kartę wyrzucimy do końca tury, to otrzymamy 2 non-lethal damage. Ciekawe, że to jest też ten podział na non-lethal damage, czyli nie możemy od niego zginąć w sumie. Czyli jakby jak zagram teraz, to nie oberwę, co? Okej, lepiej... No lepiej chyba nie oberwać. I tak nie oberwę w tej walce teraz, wydaje mi się. Mamy tyle, żeby pokryć z wszystkich ataki, nawet z nawiązką. On podszedł bliżej, skurczybyk. Jakie on ma zdolności? Gdy jego pokonamy, wszyscy inni oberwą za 65, ale tylko przeciwnicy tam jest napisane. Każdej rundy przypadkowy przeciwnik dostaje 4 znaczka, którego nie mam pojęcia, co znaczy. To mnie trochę smuci, że nie wiem, co to znaczy. Bo to bym bardzo chciał wiedzieć. W ogóle właśnie szkoda, że nie jestem w stanie dowiedzieć się więcej w tej kwestii. No ale trudno. To jest rekonstrukcja. Na koniec rundy leczy się za tyle HP. Okej, to nie jest najgorsza rzecz. A tutaj z kolei jest informacja, że jak będziemy w walce z nim i on zginie, to 15 HP oberwiemy. Tak jak i wszyscy w pobliżu. No my kontynuujemy atak na niego, tylko chcę zobaczyć z dystansu, co się dzieje. 7, 14 i on zamierza bufować. Okej, czyli możemy bić tutaj przeciwnika, byleby 14 się zshieldować. Nie wiem, czy się to uda zrobić, szczerze. O, uda się jednak zrobić. Bierzemy ten Vapor, bierzemy metaliczną skórę i za 12 punktów życia walniemy i wyciągniemy jeszcze wiruska. Także super. Kończymy turkę. To jest walka z elitą, więc powinna być trudniejsza w teorii. Jest buff, on ma 26 HP. Teraz co się będzie działo w walce? 14, 24, 31, tak? Dobrze liczę? Chyba dobrze liczę. 31 punktów obrażeń przyjmiemy na twarz. Jest też niestety wirus, to trochę nas zaboli. Możemy wywalić jedną kartę z ręki. Ciekawe, czy zadziała to na wirusa. Wywalamy go. Proszę bardzo. I nie ma problemu już. A teraz co? No mamy całą ósemkę chronienia się. Problem jest taki, że to jest za mało i nawet nikogo nie pokonamy. Nie wiem, jeden raz, drugi raz. Fajnie, bo to tak wygląda, jakbyśmy faktycznie odbywali tą walkę, jak po kolei karty używamy, jakby to jest sekwencja tych ciosów. To nie jest dokładnie ta sama animacja za każdym razem, one się trochę nabudowywują na sobie nawzajem. To jest akurat spoko motyw. Tutaj niestety oberwiemy pierwszy raz w grze, ten się cofnął. 14, trochę nas zabolało, ale 5 tarczy dostajemy teraz co rundę. Pierwsza rzecz, którą chcemy zrobić, czy nie mamy jakiejś opcji atakowania wszystkich? Nie. Ale możemy zrobić tak, pokonać jednego, inni obrywają, jak mniemam. Troszkę nam kamera tutaj się zasłoniła, no ale mówi się trudno. I teraz tak, 7, 21 obrażeń. My chcemy jedną tarczę i pytanie brzmi, co dalej? Czy chcemy kolejną tarczę się po prostu wybronić tym razem? Chyba tak. To jest idealnie 21, więc tyle mamy. Moglibyśmy wymazać jedną kartę, ale czy to nam... Nie, mamy 0 pulsu, nic nam to nie da.
Proszę bardzo, blokujemy wszystko. On jest teraz w pobliżu. No ja biję jego kolegę z tyłu. To mnie interesuje. Chociaż oni niestety dużo robią. Zadaje 50% obrażeń, tak 50% więcej obrażeń, dopóki nie jesteśmy w jego zonie. Czy jak podejdziemy, to się zrobi dużo łatwiej. To spróbujmy. Podchodzimy. I on faktycznie stracił tę ilość obrażeń. Teraz już mamy troszeczkę mniej problemów, ale wciąż jednak musimy się przy nim trzymać. 15 obrażeń zgarniemy, znaczy nie 15 obrażeń, tylko tarczy. Jeszcze i go jeszcze raz walniemy, proszę bardzo, i kończymy turę. 15. To jest 2 nas zabolało, to nie ma tragedii. Onslaught tutaj zyskamy. Onslaught to jest karta, która zadaje 8 obrażeń za 0. Okej. To zróbmy Kill Them All. Czemu nie? Mamy Onslaught kolejny. Boom, robimy za 0, w sensie nie interesuje nas puls w tym przypadku. Pokonamy sobie kolegę. Mamy 15 tarczą, zadaje akurat 15, więc wyrzućmy wirusa. Jego też zabolało to, że zginął jego kolega. I został nam tylko właśnie elitarny przeciwnik do pokonania, który co prawda trochę boli, ale nie aż tyle, żeby się tym przejmować. Jedno uderzenie, drugie uderzenie, robi swoje. Przyjmujemy kolejny atak. Uff, Jesus. No to teraz się na pewno chcemy bronić. Chociaż moglibyśmy wywalić jedną kartę z ręki i pociągnąć dwie. Na przykład wywalę sobie tą. Mam tutaj jakiś atak, mam też lepszą tarczę, więc czemu by jej nie użyć? I zrobić jeszcze jeden atak i zrobić jeszcze jeden ten. Jeszcze jedną bronkę, bez wirusa w tym przypadku. Nie uda nam się tego naładować, jakby nie patrzeć. Mamy dużo ataków, mamy bardzo mało z kolei tarcz. No nie mamy w ogóle tarcz. Target jest daleko, więc chcemy zyskać to wzmocnienie. Proszę bardzo, bo teraz będziemy mogli zadawać więcej obrażeń. Więc mamy 12 i 12. Zostało 52 tylko punkty życia. 10 nas zabolało, no ale musiało nas zabolać. Wyrzucamy wirusa. Możemy zdobyć znowu onslaught. Ja to chcę zrobić. Dużo tarczy dostanę, chcę to zrobić. Mamy onslaughcik, to zresztą nas jedyny atak w tej turze, jakby nie patrzeć. Trzeba wrzucić wirusa znowu. I się tego trzymamy na razie. Jest dobrze, nie ma co psuć. On troszkę teraz się zamierza zbufować, kolega. On 20 HP regeneruje co walkę teraz. To mi się bardzo mało podoba. Ale nas nie atakuje w tej turze. Więc zróbmy po prostu tyle możemy damage'u. 65. On teraz 23. Czy on się będzie regenerował cały czas? Bo my nie jesteśmy w stanie tego w żaden sposób przeszkodzić w tym. No i to jest problem. Neural Assault. 10 obrażeń.
O kurczę. No to jest problem. Wywalamy tą kartę. 5 obrażeń przyjęliśmy. Miejmy sobie jeszcze to. No dobra, 12 i 10, ale teraz jeżeli on cały czas będzie przyjmował to leczenie, to za chwilę będzie niepokonany już. Tak, 26, już jest problem, żeby go pokonać. Nie jestem pewien, czy my jesteśmy w stanie to zrobić. Tym bardziej, że no nie mamy nawet ciosów do tego. Próbujemy zrobić co możemy. Problem jest taki, że technicznie możemy się za chwilę wrzucić w taką sytuację, gdzie nikt nie będzie w stanie z nikim wygrać. On zaraz będzie miał full HP. To był błąd, żeby go nie zabijać w pierwszej kolejności. To był duży błąd. Być może się nawet zlokowaliśmy w tym momencie, w tej walce. Jak tak na to patrzę, on w tym momencie już 32 HP, 32 HP już leczy. I zmniejsza rekonstrukcję o 1. Tylko że on sam sobie daje rekonstrukcję. Także <laughs> to się nie skończy nigdy. Wow. Nie wiem, czy tak to było planowane, ta rozgrywka, ale w tym momencie, nawet jeżeli go walnę za 30, to on się za 32 wyleczy. Co oznacza, że jedyne co możemy zrobić, to spróbować wirusy nastakować, bo nic więcej się tutaj nie wydarzy. A, czy jak wrzucę wirusa, to faktycznie go stracę z deku, okej. Proszę bardzo, no mogę tarczę przyjąć. Aczkolwiek to jest nie do zrobienia. Czy możemy poddać rozgrywkę? O, to jest pytanie. Możemy się poddać tak naprawdę. Chociaż to jest takie poddanie się, które jest bardzo smutne. To jest maks, co mogę zrobić z nim. Mam dwa wirusy właśnie się pojawiły. Nie chcę ich wyrzucać w ten sposób. Chcę je mieć w deku. Chcę do piątki chociaż dotrzeć. Nie wiem, czy się uda. Zobaczymy. Możemy wymazać jedną kartę z deku, to ten właśnie atak za 10 obrażeń wymażmy. Dodajemy kolejnego wirusa, mamy 4 już. Jeszcze onslaught. Tyle tych wirusów już jest w naszej ręce. Tutaj będzie kolejny wirus, mamy piątkę. Pojawiło nam się Cobalt Surge. Dostaniemy jeden energii i jedną dodatkową kartę. No fajnie, tylko że to nam niewiele w tej sytuacji pomaga tak naprawdę. To i tak jest absolutnie w tym momencie porażka i to taka z kretesem. Jesteśmy w stanie go naruszyć. 50 już w tym momencie ma regeneracji. 53 i no tak, trzeba było zacząć od zabicia jego jednak. Nie ma co ukrywać. To jest największy przeciwnik w tej konkretnej walce. I on nas kompletnie tutaj rozłożył na łopatki tym, że nie zaplanowaliśmy tej walki w dobry sposób. Pytanie brzmi, czy taki jest plan twórców i to jest mój błąd, bo jak najbardziej jestem w stanie to zaakceptować, czy nie tak to do końca miało działać?
No ale cóż, moi drodzy, tak wygląda Beneath Oresa. Jeśli będziecie grali, uważajcie bardzo dokładnie na to, co robicie i co wasi przeciwnicy mogą zrobić, żeby się nie znaleźć w tej konkretnej sytuacji, jakiej ja teraz właśnie się znalazłem. Dzięki śliczne za oglądanie. Zasubskrybujcie kanał, jeśli wam się podobało. Sprawdźcie Beneath Oresa, bo bardzo ładnie pomyślana gra, zwłaszcza pod kątem estetycznym i animacyjnym. Na pewno może sprawiać, na pewno sprawia nawet świetne wrażenie. A my usłyszymy się już niedługo w kolejnym nagraniu, więc trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!